Muzeum Okręgowe w Tarnowie to instytucja, która posiada oddziały na terenie 5 powiatów województwa małopolskiego. W trosce o bezpieczeństwo odwiedzających oraz pracowników dyrekcja konsultowała warunki otwarcia oddziałów z 4 stacjami sanitarnymi. Placówki zostały wyposażone w środki ochrony osobistej, a pracownicy musieli przejść dodatkowe szkolenia. Wszystko po to, by wrócić do funkcjonowania.
Wracamy na razie takimi plenerowymi ekspozycjami, to znaczy przede wszystkim Zagroda Felicji Curyłowej w Zalipiu, która cieszyła się olbrzymim zainteresowaniem i popularnością w latach poprzednich, a od 2019 roku, kiedy została tam zakończony został projekt polegający na remoncie i też przeniesieniu jednej dodatkowej chałupy z Zalipia, no to olbrzymie zainteresowanie. Już widzieliśmy i słyszeliśmy od naszych koleżanek z Zalipia, że zwiedzający i goście niemalże wiszą na bramie, żeby się dostać, więc stwierdziliśmy, że czas to otworzyć, biorąc pod uwagę, że zapewniliśmy to bezpieczeństwo.
Tak samo jest z dworem w Dołędze. W następnej kolejności zostanie otwarty zamek w Dębnie.
Ponieważ tam też pojawiają się turyści, no i trudno, po to jesteśmy, żeby pracować z ludźmi, którzy chcą zwiedzać nasze ekspozycje i nie wydaje mi się, żebyśmy mogli ciągle odmawiać, więc koleżanki i koledzy z Dębna są gotowi. W Tarnowie będzie to gorzej. Prawdopodobnie pierwszym oddziałem to będzie Galeria Panorama, czyli stała ekspozycja fragmentów Panoramy Siedmiogrodzkiej i tam najłatwiej nam jest zorganizować zwiedzanie tak, żeby zachować te wszystkie reżimy bezpieczeństwa.
Jeżeli chodzi o pozostałe oddziały, będą otwierane stopniowo, trwają prace nad stworzeniem ścieżki zwiedzania w tarnowskim ratuszu, by odwiedzający nie musieli spotykać się w tłumie. Pandemia pokazała, że odbiorców sztuki jest mnóstwo.
Mieliśmy duży odzew, bo to przejawiło się także w takim bezwzględnym wskaźniku wzrostu polubień naszego profilu na Facebooku. Ilości też informacji, które otrzymywaliśmy od zwiedzających, od ludzi, którzy chcieliby przyjechać do Tarnowa lub w Tarnowie mieszkali. A kiedy rozpoczęło się już takie odmrażanie na podstawie wytycznych Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pojawiają się ludzie, pytają, ale dziękujemy za to, że są cierpliwi, to znaczy nie tracą cierpliwości, jak mówimy, że jeszcze nie, ale już niebawem, no to z uznaniem odchodzą i wiemy, że przyjdą.
Choć zainteresowanie w sieci było spore, a internet dał wiele możliwości, dyrekcja i pracownicy nie mogą doczekać się żywego spotkania z widzami, zapewniając, że czas kwarantanny zachęcił do wymyślania kolejnych ciekawych wydarzeń.